Dzień dobry. Dzisiaj film pod dość kontrowersyjnym tytułem, jak zwykle u mnie. Dlaczego kochanka utrzymuje stały i oficjalny związek? Dlaczego i w jaki sposób kochanka zasila i powoduje, że oficjalny związek tego mężczyzny wbrew pozorom utrwala i zasklepia w pewnym systemie. No to zapnij pasy i zaczynamy. Do nagrania tego filmu właściwie skłoniła mnie post, który dała anonimowa uczestniczka w mojej grupie Ametyst właśnie na temat, żeby wyjaśnić, dlaczego i w jaki sposób tą tezę kochanka zasila stały związek. Dlatego dzisiaj opowiem Wam również w swoich punktach, również przez pryzmat pytań, które zostały mi zadane tam właśnie na grupie. O czym powiem? Kochanka zasila i umacnia oficjalny związek i dzieje się to szczególnie wtedy, kiedy on cały czas mieszka z żoną pod jednym dachem, cokolwiek by ci nie mówił, że są w separacji i co się dzieje, i to cały czas trwa. I teraz punkt drugi. Dlaczego kochanka godzi się na brak zasilania z jego strony? To tutaj sobie rozpykamy i rozkminimy. Ja powiem zresztą zawsze to, co mówię na temat tego, kim jest tak naprawdę kochanka. I tutaj dodatkowe właśnie pytania od tej osoby, skoro kochanek czuje się wspaniale z nią, znaczy z tą kochanką, to dlaczego też tego jej nie daje? Trochę tą myśl rozwinę, nie widzi, że tak trzeba, no może i widzi, ale i co z tego, też to rozwinę, że tak powinno być dla równej relacji. To jest pytanie tej osoby, natomiast ja tutaj po prostu odpowiem na te pytania. I czym to skutkuje dla Ciebie jako kochanki i jak to poznasz, że właściwie zasilasz ich związek i co masz z tym zrobić? No właśnie, w jaki sposób kochanka zasila i umacnia oficjalny związek, kiedy w szczególności on cały czas mieszka z żoną i to trwa? Otóż chodzi o coś takiego, że trójkąt jest dlatego trójkątem, tak? Czyli jest powiedzmy kochanka czy kochanek, bo to też jest w jakiś sposób zasilania, czyli mężczyzna wobec żonatej, wobec mężatki, która jest w stałym związku, też w jakiś sposób utrzymuje, tak? Para, która działa w pełni swoich mocy, dojrzała, dorosła, nie potrzebuje kogoś trzeciego. Trzecia osoba pojawia się, kiedy tam coś dawno szwankowało w tej parze. Ja dokładnie jakby w skrócie przypominam tą swoją tezę. I teraz, kiedy jest kochanka, to ona jest tam potrzebna, żeby, uwaga, ta relacja się wzmocniła. Nie w rozumieniu miłości, żebyście mnie dobrze zrozumieli, tylko w rozumieniu utrwalenia status quo i instytucji. Tak? Czyli ten mężczyzna wychodzi na zewnątrz, szukając czegoś, czego jego zdaniem, czy w jego czuciu nie ma w relacji I kochanka mu to dostarcza, ale ona tą energię mu tam dostarcza do tej rodziny i dzięki temu ta instytucja, ten układ, ten system może trwać kosztem kochanki. Czyli daje swój czas, daje seksualną energię, daje to, czego być może ten mężczyzna gdzieś tam sobie poszukuje. Ja tego kompletnie nie pochwalam, bo sprawy należy rozwiązywać wewnątrz, ale nie będę o tym jakby teraz mówić. I on dostaje to, czego mu brakuje. I tak zasila i wzmacnia status małżeństwa swoją energią. Im dłużej się zgadza na takie coś, tym bardziej sama cementuje ten układ zwany tamtym małżeństwem. I bądźmy szczerzy, jeśli ten mężczyzna nie podejmie decyzji o rozstaniu mniej więcej do roku i nie zrobi tego sam, to szansa na to, że ty, kochanko, w ogóle coś z tego będziesz miała, maleje w tempie po prostu potęgowym czy w skali logarytmicznej, tak? Czyli im bardziej zgadzasz się na coś takiego i im bardziej to zasilasz, tym bardziej jesteś w układzie tam w jakiś sposób potrzebna, żeby to trwało i przyczyniasz się do utrwalenia tego systemu. Ja zresztą to potem za chwilę też powiem o tych fazach bycia kochanką. I prawda jest taka, brutalna moim zdaniem. On nie kocha ani żony, ani ciebie, kochanko, czy nie kocha ani żony, ani kochanko, ale ta kochanka jest do bycia używaną, żeby właśnie instytucja i pozory w jakiś sposób trwały. To, co już mówiłam, że jeśli zdecydował się o odejściu, jeśli nie zdecydował o odejściu sam i nie zrobił szybko, to po prostu ty, kochanko, służysz mu jako zasilacz jego związku i niewiele, niewiele z tego dostajesz. Nawet jak on coś ci mówi, coś innego, wyznaje miłość, nawet ci daje prezenty, to tak naprawdę to się nie dzieje, bo osoby, które są w zdrowych relacjach, nie mają rozkmin, czy to będzie działać, czy to nie będzie działać. W zdrowych relacjach to po prostu działa. Tutaj ta relacja nie jest zdrowa. A jaka jest Twoja szansa? Otóż poczucie obowiązku, przywiązanie jest bardziej w stosunku do żony. Ja mówię o większości przypadków, tak? Czyli na przykład w przypadku, kiedy ta sytuacja się wyda, że jesteś jego kochanką, to on raczej będzie skłonny zostawić ciebie albo wrócić znowu po jakimś czasie, żeby udobruchać żonę, niż rozstać się z żoną, tak? A często, owszem, są sytuacje, w których, że tak powiem, rozstaje się z tą żoną i wybiera ciebie, tylko ja zawsze zadaję pytanie, czy naprawdę ty chcesz być wybrana w takiej sytuacji, tak? Czyli cały czas ten człowiek miał wątpliwości co do ciebie i okłamywał, no bardziej żonę, bo ty trochę więcej tam wiedziałaś, w jakiej sytuacji, w jakim położeniu jesteś, Czy dalej chcesz być wybierana przez człowieka, który jest w takiej wewnętrznej sytuacji ze sobą, czyli jest dosyć słaby, niezdecydowany, pełen jakiegoś zamętu, bólu i bałaganu. I powtarzam, w większości przypadków wybierze żonę, kiedy dojdzie do konfrontacji. To nie będzie z wielkiej miłości, to nie będzie z autentycznego uczucia, no bo gdyby tam było autentyczne uczucie i wielka miłość, to ty byś się tam nie znalazła. To będzie ze strachu, z powodów utrzymania status quo, z obawy o własne finanse. Wszystko to, żeby po prostu jakby sprawy, że tak powiem, wróciły na stare tory. I po prostu jak ze sobą ta osoba nie zrobi porządku wewnętrznego, znajdzie kolejne zasilacze związku, tak? Często też się, znaczy często, nie wiem jak to jest często, ale mam takie przypadki, które też mi opisują moje klientki czy słuchaczki, że faktycznie na przykład zdradzona żona została skonfrontowana z tym, obie, i on poszedł do kochanki, ale w międzyczasie też próbował łatać sprawy z żoną, czyli próbował wrócić do tej żony, tak? Czyli znowu tutaj jest taka sytuacja, że poszedł raczej do ciebie, no bo na przykład żona postawiła weto i po prostu go wywaliła z domu i to nie był powód miłości do ciebie, tylko nie miał się gdzie podziać. Więc droga kochanko, tak zasilasz energetycznie ten związek i swoim przyzwoleniem na to po prostu wzmacniasz tą relację zwaną tym małżeństwem i tym układem. I dlaczego kochanka zgadza się na brak zasilania z jego strony? To już jest pytanie właśnie tej mojej grupowiczki i tutaj jest rozwinięte. Skoro kochanek czuje się wspaniale z nią, z tą kochanką, to dlaczego też tego nie daje? Nie widzi, że tak trzeba, że tak powinno być dla równej relacji? Co powinna zrobić kochanka, aby kochanek zechciał ją zasilać? Tutaj było inne słowo ładować, natomiast wiadomo, jak ono się kojarzy, bo no, żołnierski żart, ona jest ładowana właśnie, tak? Dlaczego kochanka godzi się na brak zasilania? Dobra. Skoro kochanek czuje się wspaniale, dlaczego też nic nie daje? No to wróćmy do definicji osób, które zdradzają. Na ogół są to osoby, które, dobra, można powiedzieć, źle się czują w tym swoim związku, ale jako rozwiązanie mają wyjście z tego związku w tajemnicy, tak? I jako rozwiązanie szukają czegoś, co na pewno temu związkowi nie pomoże, więc działają z poziomu dosyć egotycznego, zadbania tylko o własne potrzeby, o własne braki, zadbania o to, że on się źle czuje i on się teraz w obliczu przy kochance będzie czuł lepiej. Natomiast osoba, która zdradza, ja zresztą kiedyś też rozmawiałam, miałam taki tutaj wywiad ze zdradzającym i on sam o tym powiedział, że on nie myślał wcale o tym, czy będzie robił jakąś szkodę tej kochance, czy tej żonie, tylko on myślał, jak zaspokoić swoje braki emocjonalne, swoje jakieś tęsknoty, bóle, natomiast był po prostu głodny i nie zastanawiał się, jak to może być odebrane przez drugą stronę i co to może autentycznie spowodować w drugiej stronie, jeśli pewne rzeczy nie będą jasne i klarowne. Tak? Nie zastanawiał się ani nad żoną, ani nad kochanką, on się zastanawiał nad zaspokojeniem swoich potrzeb, działał z poziomu głodnego pięciolatka. I tutaj jest cała odpowiedź. Dlatego nic nie daje, bo myśli i emocjonalnie jest na poziomie chłopca pięcioletniego, tak? Który dba o swoje potrzeby tak jak umie, więc tak sobie. I dlatego właśnie on nie ma nic do dania, bo on nie jest, że tak powiem, mężczyzną, który ma ofertę jako mężczyzna, tak? Nie ma dojrzałości emocjonalnej, nie ma koherencji pomiędzy umysłem, to może być człowiek rozgarnięty intelektualnie, biznesowo, to nie ma znaczenia, jego emocjonalność jest na poziomie dziecka, tak? To co ci tutaj ma dodać dziecko? Uwaga, kochanko, ty też nie jesteś dojrzała, żeby było jasne, nikt w trójkącie nie działa z poziomu nawet zdradzony, z poziomu dojrzałości, ja to ciągle powtarzam, więc że tak powinno być dla równej relacji. Ta relacja z klucza nie jest równa, bo jest trójkątna, tak? Równa bardzo często będzie oznaczało daję, biorę, przyjmuję, jestem jawna, jesteś jawny, mam plany z tobą. Ona nie jest równa z definicji. Tutaj w ogóle to słowo równa moim zdaniem kompletnie jest nieadekwatne do całej twojej sytuacji. Właśnie relacja kochanki jest relacją nierówną z definicji, na którą się godzisz. Co powinna zrobić kochanka, aby kochanek gdy zechce ją zasilać? Dlaczego kochanka godzi się na brak zasilania? Kochanka co powinna zrobić? Przede wszystkim powinna zająć się sobą. Jak najprędzej zakończyć tą relację i zastanowić się, dlaczego godzi się i co w niej jest takiego, jakie sama ma głębokie braki, bóle, tęsknoty, niezaspokojone może jakieś, czy jakieś wzorce, które powodują, że nawet jak jej rozum wie, że to być może nie jest fajne i wcale się z tym dobrze nie czuje, brnie w to wszystko, czyli krótko mówiąc, zakończyć relację i zacząć zająć się głęboką, uczciwą pracą ze sobą, żeby taka sytuacja się nie powtórzyła, a ona żeby zaczęła sama sobą reprezentować dużo wyższe standardy niż to, na co się zgodziła, no bo sama sobą wewnętrznie, chcąc nie chcąc, reprezentowała, krótko mówiąc, niskie standardy. Więc w ogóle moim zdaniem to nie jest pytanie, czy on ją będzie chciał zasilać, czy nie. Jak jej zależy na tej relacji, może odbyć rozmowę, to się nazywa break, taka take it or break it, tak? To znaczy wyjaśnimy sobie wszystko od początku, dokąd to zmierza, czego ja chcę, wiedzieć, czego się chce i jeśli ten mężczyzna nie jest w stanie podjąć decyzji, autentycznie się przy niej opowiedzieć, zakończyć tą relację.
Dlaczego godzi się na brak zasilania? No z tego, co już powiedziałam, bo i tu powiem jeszcze raz, wersja hard, bo jest taka naiwna, głodna, niepewna siebie, że on doskonale wie, jak może pogrywać i używać tej kochanki, tak? Zawsze te same czy podobne energie trafią na siebie, tak? Czyli on słaby, ale szukający i głodny, ona też słaba, naiwna, bez poczucia wartości, ładuje się w coś takiego, myśląc, że na przykład rolą kochanki i bycią tą lepszą sobie na coś zasłuży. Czyli i tak chodzi tu o, że tak powiem, wybrakowany, do wybrakowanego się tutaj dostał. Natomiast energetycznie, ja jeszcze raz powtarzam, tak, energia z kobiety, bo kobieta jest wbrew pozorom gdzieś tak na poziomie energetycznym bardziej samodzielna, można powiedzieć, ona nadal będzie to zasilała. Więc czym to skutkuje? No właśnie, dla Ciebie, kochanko. No to ja kiedyś nagrałam cały film i to był taki mój pierwszy film, właśnie 3 fazy życia kochanki. W zeszłym roku nagrałam rozszerzoną wersję, każdy filmik na jedną fazę, czyli pierwsza faza, druga, trzecia faza. Nie będę tutaj o tych fazach teraz opowiadać, można wrócić do tego filmu, natomiast cechą charakterystyczną bycia kochanki jest słabnięcie energetyczne. Sam fakt, że to oglądasz, sam fakt, że jesteś tam w mojej grupie i jesteś kochanką, czy byłaś kochanką, świadczy o tym, że ta relacja ci nie służyła. Ja jestem zdania, powtarzam je w kółko i cały czas, że ludzie w szczęśliwych i spełnionych relacjach nie mają potrzeb dowiadywania się, szukania po YouTubach, książkach różnych rzeczy, tak? Bo albo są kompletnie nieświadomi, to jest jeden kawałek ludzi, albo zaczynają być świadomi, że coś nie działa, więc zaczynają szukać albo uzasadnień, że magicznych różdżek, co zrobić, żeby to jednak w tej sytuacji było lepiej, albo czują się coraz gorzej. 100% kochanek, z którymi miałam do czynienia, ja nie mówię o wszystkich, ale też uważam, że kobiety, które mówią, że a fajnie być kochanką, bo to jest takie luźne, też mają jakąś taką odcięcie od własnej emocjonalności, ale to jest moje zdanie, to jakby trochę na boku. Skutkuje to dla Ciebie wyczerpaniem energetycznym. I zawsze pytam właśnie takie kochanki, one mówią, no tak, ale jest tak cudownie, wspaniale, jak jesteśmy razem, mnie komplementuje, nawet dostaję od niego prezenty i w sumie no to jest dobrze. Ja mówię, no to po co ze mną rozmawiasz? No szczęśliwi, zadowoleni ludzie nie mają powodu, żeby rozmawiać, jeszcze mi za to płacić, tak? No po co to? No i potem ja pytam, okej, ale co się dzieje, kiedy go nie ma? Bo ja rozumiem, jest ta euforia, jest ten seks, jest to super spotkanie, nawet może być wam świetnie się gadać, cudownie, macie mieć jakieś połączenie dusz i tak wiele mi tutaj mówi i się świetnie rozumiecie i jest cudownie. Okej, i to jest ten czas, kiedy jesteście razem.
Czy on jest stały? Czy jesteś cały czas w takim zadowoleniu w czasie, kiedy go nie ma? Teraz nagrywam to, to jest wrzesień, były wakacje, zawsze mam pytanie kochanek, jakie spędziłaś ze swoim tym ukochanym, tak? Czy też oglądałaś na Facebooku, jak wstawia zdjęcia przykładnej rodzinki na wczasach w Turcji, Grecji, czy tam na Mazurach, nie? Pytanko, nie? Więc pytanie o twoją energię. Założę się, że dopada cię rollercoaster emocji, walka wewnętrzna, wyczerpanie energetyczne, dopada cię zmęczenie, myśli ci się kotłują od euforii do wkurzenia. No tak nie działa zdrowa relacja, tak? W zdrowej relacji czujesz się spokojnie, pewnie i harmonijnie, no i jesteś po prostu jawna. Ty mu tą energię oddajesz i bardzo często to widać nawet, i to niektóre kochanki mi też mówiły, że one rzeczywiście autentycznie słabły, zaczynały chorować, mieć jakieś problemy zdrowotne, często w sprawach kobiecych, zaniedbywały swoje inne sprawy siłą rzeczy, bo cały czas były zajęte tymi energią i zasilaniem energetycznym tam. To nie jest często świadomy proces, więc szło im po rzeczach zawodowych, tak? Zatrzymywały się w działaniach zawodowych, właściwie przestawały mieć jakiekolwiek zainteresowania, tylko cała energia była poświęcona na obsługę jego, a on tam dalej sobie to zanosił, czy dzięki twojej obsłudze utrzymywał tamtą relację. Więc tak naprawdę to jest jedyna rzecz, jaką z tego masz, to jest utrata siebie i życie w iluzji, może czasami bycia lepszą, że jesteś lepszą od tej żony, ja to też wielokrotnie słyszę, no ale ta żona to jest taka, taka, taka zła. Fakty są takie, że on z tą tak zwaną złą ciągle zostaje, a nie z tobą tak cudowną, wspaniałą i dobrą, że wreszcie zasłużysz na miłość, no i odcinasz się od kobiecej energii przyjmowania, tylko wchodzisz tak naprawdę w rolę tej mamusi, która daje tylko tej tak zwanej dobrej, tak? Więc <clears throat> potem to poznasz, bardzo często to poznasz po swoim samopoczuciu, jakby podsumowując, i stracie, utracie energii, brakiem zainteresowania innymi sprawami. Dlaczego to się nie zmieni? To jest moja teza i co masz z tym zrobić? No właśnie, ja mam takie zdanie, zresztą to też jest potwierdzone różnymi badaniami, że w sytuacji kochanki, jeśli mężczyzna nie zdecyduje się do roku odejść i nie zrobi tego sam, to raczej intencjonalnie tam nie ma, on wybiera być tam, niezależnie czy tam jest ciężko, czy trudno, czy on tą żonę, czy on tej żony nie kocha, jednak wybiera status quo, wybiera poczucie jakiegoś tam nawet zobowiązania, może poczucie winy, nieważne czym to jest, nie jest z tobą, tak? Ja wierzę, ja jestem pewna, że wiele relacji, bo do zdrady dochodzi nie dlatego, że jest dobrze w relacji, tylko zdrada to jest rezultat czegoś, co tam dawno erodowało, tak? Czego tam dawno być może te strony nie widziały. To oczywiście już mam tysiące filmów na ten temat. Natomiast to nie chodzi o to, żebyś ty teraz była uczestnikiem czegoś, co ci ludzie mają rozwiązać między sobą, tak? Bo to jest ich bałagan, ich ból, ich sprawa, a ty wchodząc tam zaczynasz, jeszcze raz to powtarzam, utrzymywać tą historię. I jeśli on nie miał odwagi z wielu, wielu przyczyn, tak? Nieważne jakie przyczyny ci podawał, to nie ma znaczenia. Jakkolwiek nie byłyby one logiczne, nie zrobił tego samodzielnie i w miarę szybko, czyli do roku, albo w momencie, kiedy powiedziałaś, słuchaj, ja tak nie chcę i zakończyłaś to i on nie wrócił z konkretami pod tytułem złożyłem papiery, tak? To nic moim zdaniem dalej po dłuższym czasie się już nie wydarza, tak? Czyli wchodzisz w ten rytm bycia wieczną kochanką, bo to akceptujesz, bo jesteś taka sama, bo sama siebie tak cenisz nisko i tak nisko oceniasz i tak przyzwalasz na dostawanie ochłapów, dawanie wszystkiego i otrzymywanie ochłapów, że to jest w pewnym sensie twoja odpowiedzialność, że tak się dzieje. Więc jedynym wyjściem jest samej zadbać o siebie, pomyśleć i poczuć, jaką ja mam granicę, jaką ja mam wizję siebie, w jaki sposób ja mam siebie docenić, w jaki sposób ja mam siebie szanować i wyjść z programów, które ciebie tam czekają. To jest twoja osobista praca i ja nic więcej ci tu nie będę mówić na temat, jak go skłonić, co z nim zrobić. Nie z nim, zrób tylko ze sobą i zmień swoje wewnętrzne wzorce, swoją ocenę siebie, zmień koncept siebie, tego kim ty i za kogo się uważasz. I z tym pracuj, a wiele może się później realnie zmienić, tak? I podsumowując, w większości przypadków kochanka zasila związek i utrzymuje stałość związku oficjalnego. Utrzymuje jego stabilność. Nie miłość, ale stabilność. I teraz na sam koniec chciałabym Cię też poprosić, żebyś skomentowała to moje wystąpienie i dodała może swoje przykłady. Ja teraz przeczesuję komentarze i będę nagrywała filmiki właśnie odnośnie komentarzy, które mi dajecie, które są też pewnego typu pytaniami.
Więc jeśli chcesz, to podaj swój komentarz, a jeśli dzisiaj jesteś w nierównej relacji, na przykład otchłani rozważania, dlaczego on, co ze mną jest nie tak, cierpisz, walczysz, pomiędzy lękiem przed samotnością a relacją, która tak naprawdę bardziej cię boli niż cieszy, walczysz ze zgodą na ochłapy, a byciem w nierównej relacji, czy byciem w tej relacji, to zapraszam Cię, żebyś skorzystała z mojego kursu, który jest na stronie www.joannagrabska.pl, nazywa się 5U Uwolniona do miłości, gdzie pracujemy nad tym, jak uwolnić uwięzione emocje, które odpowiadają za ten stan rzeczy. To często jest tęsknota, ból, gorycz, rozczarowanie i odzyskać dostęp poprzez uwolnienie tych emocji i programów z nim związanych do miłości bez potrzeby chodzenia na kompromisy ze sobą. Zatem dziękuję Ci serdecznie za obejrzenie tego filmu. Poszeruj, zalajkuj, żeby to szło do osób, które tego naprawdę potrzebują. Dziękuję ślicznie.